Marzyłem o tym, żeby zarabiać cztery tysiące złotych jako senior developer i żyć jak król.
Jak przychodziłem w dwa tysiące dwunastym roku do O F P, to liczyłem, że w dwudziestym piątym będę gdzieś z laptopem na Bali, może w zarządzie. Na razie jestem tylko z laptopem.
Że ten Linux jednak podbije świat i to otwarte oprogramowanie to jest, to jest coś, co pokaże swoją moc. No okazało się, że jednak duże korporacje mają większą siłę przybicia i ten biznes jednak zwycięża.
Ja, ja w ogóle nie byłam w kategorii myślenia, co będzie za dwadzieścia pięć lat, nie? Ja autentycznie myślałam o tym motocyklu, jak miałam założenia, miałam twarde założenia, że jak się do, dostanę do F P, to się zapiszę na prawko na motocykl, a jak przejdę okres próbny, to kupię motocykl.
Kiedy zaczynałem, może nie myślałem o tym, jak będzie wyglądał rynek za dwadzieścia pięć lat, ale myślałem o tym, gdzie ja będę za kilka lat i marzyłem o tym, żeby zarabiać cztery tysiące złotych jako senior developer i żyć jak król.
To była taka biblioteka, ona przecież jest obecna, Qt, i ona była o tyle ciekawa, że właśnie za pomocą biblioteki Qt pisaliśmy jedno rozwiązanie, które działało właśnie na różnych platformach. Czyli działało na Linuxie i na przykład na Windowsie i na Macu. I to się w C plus plusie pisało, to była taka, taka obudowa jakby do tego. I ten Qt wiem, że dzisiaj wciąż jest używany, ale znowu z perspektywy czasu to się może wydaje śmieszne, ale wtedy też wierzyłem, że jak będę pisał w Qt, to na pewno mam zapewnioną przyszłość. No i czas znowu pokazał, że technologia się zmienia bardzo dynamicznie. Qt wciąż gdzieś tam jest obecna, ale myślę, że to jest nisza, podobnie jak Linux, także moje dwie, dwa takie oczekiwania co do przyszłości, stricte takie technologiczne, które miałem, no nie spełniły się.
To dopiero właśnie zaczęło mi przychodzić do głowy, wydaje mi się, że może, nie wiem, po pięciu latach, że będzie mniejsze zapy-, zapotrzebowanie na takich trochę happy coders, na ludzi, którzy piszą kod, ale nie rozumieją, po co go piszą, ale że może bardziej zyskają na znaczeniu właśnie takie umiejętności, które dało się wyciągnąć ze studiów, z przedmiotów, które wszyscy na studiach trochę sobie myśleli, na co mi to przecież będę pisał aplikacje internetowe, a że jednak jakieś modelowanie cyfrowe albo metody statystyczne, że one się okażą jednak potrzebne i że będziemy szukali tych deweloperów, tych ludzi, którzy są w stanie właśnie przeanalizować nowe problemy, zoptymalizować je i skorzystać z tej wiedzy, która gdzieś tam się pojawiała. I wydaje mi się, że w tą stronę to trochę, trochę będzie szło dalej.
To ja miałem takie chyba tradycyjne założenia, może kwestia wychowania, czy takich wzorców, które gdzieś miałem wokół środowiskowych, wokół siebie, że no jeżeli człowiek gdzieś się dobrze uczy, kończy studia, potem będzie pracował rzetelnie, będzie pracowity i będzie gdzieś tam się rozwijał, no to stopniowo będzie gdzieś coraz ważniejsze rzeczy robił. No i z perspektywy czasu chyba, chyba to się zmaterializowało.